Wiesz co, co mi wtedy pomogło najbardziej? Takie zwyczajne, codzienne zajęcia. Odprowadzanie dziecka do szkoły, robienie zakupów. W gruncie rzeczy recepta jest bardzo prosta i już dawno ją wynaleziono. Porządek w takich zwyczajnych, powszednich sprawach porządkuje całe życie, a chaos generuje chaos.
Tak, pewnie masz rację, tylko już po prostu nie mam siły, żeby się z tym wszystkim szarpać. Czasem mam ochotę po prostu sobie to wszystko odpuścić.
Ale co masz ochotę sobie odpuścić? Życie? Rodzinę? Dziewczynki, Mateusza? No co? Większych głupot to naprawdę nie słyszałam. Już dałbyś spokój, co?
A, jak miło, że zawsze można liczyć na ochrzan od starszej siostry.
No ty się ciesz, że możesz na coś liczyć w ogóle. No, widocznie zasługujesz. Cieszysz się? Jedyna pewna rzecz w życiu. Ochrzan od starszej siostry.